Na zeszłorocznej edycji Tattoo Konwent w Katowicach po raz pierwszy stworzyliśmy strefę modową pod szyldem YUCKY Showroom. Z początku prezentowaliśmy tylko marki streetwearowe, ale teraz strefa ta poszerzyła się również o część designerską. To wszystko dlatego, ponieważ wierzymy, że ci, co kochają sztukę tatuażu, również docenią oryginalne projekty. Nasza strefa mody i designu różni się od innych tego typu wydarzeń. Po pierwsze, mała liczba wystawców. Na naszych targach zobaczycie tylko najoryginalniejsze marki niezależne. Po drugie, u nas broni się produkt, dlatego wystawcy otrzymują od nas gotowe stoiska, ponieważ stawiamy mocno na estetykę i na przejrzystość. W tym roku po raz czwarty będziecie mogli odwiedzić naszą strefę na Katowice Tattoo Konwent już 24 i 25 września w Międzynarodowym Centrum Kongresowym.